It's Corona time. Hey, it's Corona time right now.
Cześć! Drodzy wędrownicy, rozpoczynamy pierwszy zdalny rajd Hufca Z H P Celestynów, hashtag akcja siedemdziesiąt siedem, hashtag stacja czterdzieści trzy. Chcę Wam przedstawić pulę trzech zadań do wykonania w pierwszym tygodniu rajdu. Zadania wykonujemy w zastępach. Za każde z nich można zdobyć maksymalnie dziesięć punktów i dodatkowo wykonanie zadań umożliwia Wam zdobycie znaku służby pamięci albo znaku służby wspólnocie lokalnej. Zadanie pierwsze, obowiązkowe. Liczy się do znaku służby pamięci i nazywa się żywe obrazy. Wasz zastęp dostanie sześć zdjęć związanych z akcją pod Celestynowem. Waszym zadaniem będzie odtworzyć co najmniej cztery z sześciu zdjęć maksymalnie realistycznie, biorąc pod uwagę krajobraz, tło, scenografię, gesty czy strój, e, postaci umieszczonych na zdjęciach. W postaci, które są umieszczone na zdjęciach, mają się wcielić członkowie zastępu. Dodatkowo, tak jak już wspominała Ania, e, w poprzednim filmiku, każdy członek zastępu robi sobie selfie w mundurze. I to, co będzie liczyć się przy ocenie zadania, to reg-, wasze regulaminowe umundurowanie oraz realizm odwzorowania na żywych obrazach. Z nadesłanych przez Was zdjęć zrobimy potem pamiątkowe kolaże. Zadanie drugie jest nieobowiązkowe. Zalicza się do znaku służby wspólnocie lokalnej i nazywa się maseczkowy zawrót głowy. Polega na tym, żeby wasz zastęp przyszedł w środę lub w czwartek na godzinę szesnastą do hali sportowej w Celestynowie i pomógł pakować maseczki ochronne do najnowszego wydania Celestynki. Liczyć się będzie frekwencja zastępu, ale do zadania mogą przystąpić tylko pełnoletni wędrownicy. No i oczywiście organizatorzy tego pakowania zapewniają bezpieczne warunki pracy. No i zadanie trzecie, które liczy się do znaku służby pamięci i nazywa się debata. Polega na tym, żebyście spotkali się zastępem na zbiórce online i przeprowadzili debatę na temat jednej z tez związanych z akcją pod Celestynowem, a wcześniej przeczytali rozdział z kamieni na szaniec dotyczących właśnie tej akcji. To, co będzie oceniane podczas, e, wykonania zadania, to w-, w-, oczywiście frekwencja na zbiórce, no i to, czy, e, stosowaliście się do zasad debaty.
Do Was jako zastępu należy decyzja, do którego zadania przystąpicie. Czy tylko do pierwszego, czy też może do drugiego albo i do trzeciego. Em, raporty z zadań wysyłajcie maks do dziewiątego maja włącznie, do soboty, na adres program małpa celestynów kropka z h p kropka p l i załączajcie tam zdjęcia, nagranie ze zbiórki, opisy wykonanego zadania czy listę uczestników, e, zadania. To chyba tyle. Trzymam za Was kciuki i do dzieła!